Radomskie P S L mówi nie dla CETA. Powiemy o wyjątkowych fotografiach siatkarzy Cerrad Czarnych Radom. Będzie także o kolejnych szczytach, które chce zdobyć radomianin Dawid Penkalla. To jest wydanie Dziennika w piątek. Krzysztof Czaban, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam. Stop CETA. Polskie Stronnictwo Ludowe jest przeciwne podpisywaniu umowy pomiędzy Unią Europejską i Kanadą w obecnym kształcie. Działacze P S L z okręgu radomskiego dyskutowali w czwartek nad wprowadzeniem zmian, które będą korzystne między innymi dla polskiego rolnictwa. W czwartek po południu okazało się, że belgijska Walonia, przez co i cała Belgia, osiągnęły porozumienie w sprawie CETA, czyli umowy o wymianie gospodarczej pomiędzy Unią Europejską a Kanadą.
Rodzaju obostrzenia dotyczące przestrzegania prawa pracy.
Mimo to na niektóre proponowane zapisy nie godzą się przedstawiciele polskich partii politycznych.
Osiągnięto porozumienie, co jest bardzo dla nas, uważam, niebezpieczne i teraz będzie pewna rola, będzie pewna rola, ale nie mała rola, tylko pewna, mówimy dużymi literami, poszczególnych krajów członkowskich, w tym parlamentu, w tym polskiego rządu i polskiego, polskiego parlamentu w zakresie ewentualnego ratyfikowania albo nieratyfikowania tej umowy.
Polskie Stronnictwo Ludowe zwraca uwagę na dysproporcje pomiędzy gospodarkami obu stron umowy.
Warto zwrócić uwagę na potencjał obu gospodarek i obu społeczeństw. Gospodarek w zakresie, powiedzmy, że eksportu, inwestycji, a społeczeństw w zakresie importu i kupowania i nabywania dóbr i usług. Mamy do czynienia z rynkiem kanadyjskim, jak było wspomniane, rynek, który ma trzydzieści pięć milionów mieszkańców, więc de facto to jest rynek tylko trzydziestu pięciu milionów konsumentów. A z drugiej strony mamy rynek, ogromny rynek pod względem liczby konsumentów, jakim jest Unia Europejska, mający pięćset milionów konsumentów.
Dlatego zdaniem działaczy P S L w świetle zapisów Kanada skorzysta z dużo bardziej atrakcyjnego rynku, czyli z Unii, niż Unia Europejska z rynku kanadyjskiego, zwłaszcza w kwestii produkcji żywności.
Każdy by chciał uczestniczyć w rynku, który jest rynkiem pięćsetmilionowym, mając do dyspozycji rynek wewnętrzny tylko trzydziestopięciomilionowy. Więc jest zainteresowana bardzo mocno, żeby swoje nadwyżki żywności ulokować na rynku europejskim.
Zaproszony przez P S L do Radomia ekspert zwracał także uwagę na instytucje rozstrzygające między innymi spory powstałe w wyniku zawieranych przyszłych kontraktów pomiędzy Unią a Kanadą. Chodzi na przykład o sąd arbitrażowy.
Rząd polski dąży, żeby rozszerzyć skład tego sądu do dwudziestu ośmiu osób, czyli tyle, ilu jest członków Unii Europejskiej na dzisiaj, ale no, ciekawe, czy to w ogóle się uda taki mechanizm. Poza tym no, rząd polski też zabiega o to, żeby wprowadzić tam jedynego polskiego członka takiego sądu.
Na razie sąd arbitrażowy liczy piętnaście osób, pięciu przedstawicieli Unii, pięciu przedstawicieli Kanady i pięciu członków niezależnych. To właśnie sąd arbitrażowy jest jedną z najważniejszych kwestii do osiągnięcia porozumienia w sprawie umowy CETA.
Można się spodziewać, że takiego rodzaju sądy Ponieważ te osoby, które tam wchodzą w skład takiego ciała, no są bardzo dobrze wynagradzane, no one mogą, jak to dotychczas się zdarza, będą orzekały na korzyść właśnie tych dużych korporacji.
To spotkanie zakończyła dyskusja nad przyszłością umowy. W najbliższych godzinach do Europy ma przylecieć szef rządu Kanady, by sfinalizować zapisy umowy CETA. Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu uruchomi pierwszego listopada specjalne linie autobusowe, które będą kursowały między dwoma największymi nekropoliami. A wszystko po to, aby osoby odwiedzające groby najbliższych nie musiały stać w długich korkach i mogły szybko dojechać w okolice cmentarzy.
Do uroczystości Dnia Wszystkich Świętych pozostało już niewiele czasu. Coraz więcej osób przychodzi na cmentarze, aby uporządkować groby swoich bliskich. Dyrekcja nekropolii przy ulicy Limanowskiego apeluje, aby nie zostawiać porządków na ostatnią chwilę.
Dla nas jako, jako zarządców cmentarza wiąże się to z koniecznością e, oczyszczenia cmentarza ze śmieci, których jeśli wszyscy zostawimy porządkowanie grobów na ostatnią chwilę, będzie bardzo dużo i będzie to bardzo, bardzo trudna rzecz. Dlatego jeśli pogoda na to pozwoli i czas e, dla Radomian, e, jeśli jest taka możliwość, to apeluję i proszę o to, abyśmy zadbali o groby wcześniej. My na pewno dołożymy wszelkich starań do tego, aby cmentarz był oczyszczony.
A w tym roku, podobnie jak w poprzednich latach, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu podjął decyzję, aby autobusy kursujące w okolice cmentarzy jeździły częściej. Oprócz tego zostaną uruchomione linie specjalne. I tak pierwszego listopada w godzinach od szóstej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści zostanie uruchomiona linia pospieszna C M, łącząca cmentarze na Borkach oraz na Firleju. Autobusy będą kursowały maksymalnie co trzy minuty. Trasa tej linii została wyznaczona ulicami Maratońską tysiąc dziewięćset piątego roku, Dowkonta, Poniatowskiego, Traugutta, Żeromskiego, Malczewskiego, Warszawską, Kusocińskiego, Chrobrego, Mieszka Pierwszego oraz Ofiar Firleja. Również pierwszego listopada zostaną uruchomione linie dodatkowe do cmentarza na Borkach. Do ulicy Maratońskiej dojedziemy linią C dziewięć z Prędocinka i C piętnaście z Janiszpola. W rejonie cmentarza będą też jeździły linie jeden, siedem, osiem, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia pięć. Natomiast dojazd do cmentarza na Firleju oprócz wspomnianej linii C M zapewnią też autobusy linii cztery od dwudziestego dziewiątego października do drugiego listopada oraz linii trzynaście w dniach od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego października oraz drugiego listopada. Autobusy będą wtedy kursować ze zwiększonymi częstotliwościami. Od strony ulicy Witosa dojazd zapewnią autobusy linii dwanaście i dwadzieścia jeden. W związku z korektami tras w rejonie cmentarzy zostaną wprowadzone zmiany lokalizacji przystanków. Część z nich zostanie zawieszona, uruchomione zostaną też przystanki tymczasowe. Na wszystkich liniach będzie obowiązywała taryfa miejska. Przy cmentarzu na Firleju zostaną uruchomione dodatkowe punkty sprzedaży biletów. Więcej szczegółów dostępnych jest na stronie internetowej w w w kropka m z d i k kropka p l.
Tego jeszcze nie było. Drużyna Cerrad Czarnych pojawiła się na płytkach ceramicznych. Wszystko w ramach mini wystawy, która została zaprezentowana podczas środowego starcia radomskiego zespołu z Zaksą Kędzierzyn-Koźle. Wystawa to zapowiedź wyjątkowego kalendarza z udziałem drużyny Cerrad Czarnych. To była wyjątkowa sesja fotograficzna. Wyjątkowa tak jak wyjątkowi byli jej bohaterowie, ci przed obiektywem i ci za nim. Wytrwałość i cierpliwość po stronie siatkarzy czarnych i ich towarzyszek, odpowiednio przygotowana stylizacja po stronie Darii Kwaczyńskiej oraz, no właśnie, obiektyw radomskiego fotoreportera.
Zobaczyłem, że jest, jest to bardzo futurystyczny, nowoczesny e, zakład, e, w którym idealnie można zrobić e, sesję zdjęciową. E, tym bardziej się to wpisuje w tą ideę, gdyż to jest sponsor tytularny klubu.
A skoro tak, nie było innego wyjścia. Fotografie musiały powstać na płytkach ceramicznych.
Okazało się, że ten zakład ma taką technologię, że może wydrukować zdjęcia przed jeszcze ich wypaleniem. E, czyli jest to bardzo fajna, nowatorska technologia.
W sumie w czasie tej sesji powstało czterdzieści dziewięć zdjęć. Spośród nich autor wybierze dwanaście, które znajdą się w specjalnym kalendarzu.
Niekoniecznie tych, które są tutaj prezentowane na wystawie na płytkach. E, jeszcze ostatne, ostatecznego kształtu kalendarza e, nie znam, ale myślę, że będzie bardzo ciekawy.
Podczas sesji siatkarze wcielili się w rolę pracowników firmy Cerrad. Zdaniem fotografa w roli modeli sprawdzili się bardzo dobrze.
Byli bardzo chętni, byli e, odważni, e, pewni siebie. E, myślę też, że do końca nie wiedzieli, jakie będzie ich zadanie. E, to okazało się na miejscu w fabryce. E, temu zadaniu idealnie podołali.
Jest pomysł, by te wyjątkowe zdjęcia na płytkach ceramicznych na stałe były eksponowane w siedzibie klubu. Kalendarz z fotografiami czarnych ma pojawić się na początku grudnia. Radomianin Dawid Penkalla zdobywa kolejne szczyty w ramach projektu Korona Europy. Po październikowych zdobyczach, czyli najwyższych wzniesieniach Ukrainy i Mołdawii, przyszedł czas na cztery kolejne szczyty leżące. To widok z najwyższego wzniesienia Ukrainy, liczącego dwa tysiące sześćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, szczytu Howerla. To październikowa zdobycz Dawida Pękali i jego przyjaciół.
Ukraina została zdobyta, szczyt został osiągnięty, dodany kolejny jedenasty do Korony Europy. Wszystko ok.
Wszystko ma być ok także przy zdobywaniu kolejnych wzniesień. Już w ten weekend grupa przyjaciół ma zdobyć najwyższe szczyty Białorusi, Litwy, Łotwy i Estonii.
Mamy cztery szczyty, są to nieduże szczyty, takie trzystu trzystu parumetrowe. Parę dni, parę szczytów, myślę, że wszystko się też tutaj uda.
Nie może być inaczej, choć tym razem wyzwaniem są nie tylko wzniesienia.
Trzeba się z biurokracją zbić, <laughs> jeszcze gorszą niż u nas. Białoruś nie jest w Unii Europejskiej, więc automatycznie problemy wizowe, rejestrowe auta, no i wiadomo, to jest inny, inny kraj. To nie jest Unia Europejska, to nie jest Schengen.
Przypomnijmy, że Dawid Penkalla wraz z grupą przyjaciół postanowili zdobyć najwyższe szczyty wszystkich europejskich krajów. Do tej pory w ramach projektu Korona Europy miłośnicy gór zdobyli jedenaście z czterdziestu sześciu wzniesień. Zebrra T V jest patronem medialnym projektu, który ma trwać do dwa tysiące dwudziestego roku. Mam jeszcze dla Państwa zaproszenie na dzisiejszą premierę Słonecznej T V. W najnowszym odcinku Daria i Aneta szukają modowych okazji. Gdzie można znaleźć produkty znanych marek w niskich cenach? Tego dowiecie się oglądając program.
Daria, muszę ci powiedzieć, że ja w tym miejscu czuję się jak w raju. Te wszystkie, te wszystkie, <laughs> no może nie do końca, ale te wszystkie rzeczy, uwielbiam je oglądać, em, dobierać sobie coś fajnego do swojego mieszkania.
Jak w domu.
To jest naprawdę fajne. A z- widziałaś to?
Właśnie tutaj już mamy taką...
Zbliża się Halloween, więc e, myślę, że e, można by pomyśleć o takich drobiazgach.
Ale wiesz co, znając, znając twoją osobowość i twój styl, myślę, że w takim oto kielichu nie tylko byś degustowała, że tak powiem, napoje winogronowe w Halloween, tylko po prostu uważam, że przez cały rok i w takiej szklaneczce.
Faktycznie te okazje, no takie powiedziałbym, wyszukane. Premiera Słonecznej T V oczywiście dzisiaj na w w w kropka zebra kropka t v w zakładce Słoneczna T V. Przed nami jeszcze sport i prognoza pogody. Ja dziękuję w imieniu zespołu, który program przygotował. Do zobaczenia. W sobotę kolejny ligowy mecz rozegra Rosa Radom. O godzinie osiemnastej podopieczni trenera Wojciecha Kamińskiego przed własną publicznością zmierzą się z Siarką Tarnobrzeg i jakakolwiek strata punktów będzie ogromną niespodzianką. Bardzo możliwe, że w tym spotkaniu zadebiutuje nowy zawodnik Jarosław Zyskowski, który w czwartek podpisał kontrakt ze Smokami. O drugie zwycięstwo w tym sezonie Plus Ligi postarają się siatkarze Cerrad Czarnych Radom. Nie będzie to jednak łatwe zadanie, bo podopieczni Roberta Prygla w pierwszym wyjazdowym meczu tego sezonu zmierzą się z wicemistrzem Polski Asseco Resovią Rzeszów. Początek spotkania w niedzielę o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Transmisję przeprowadzi Polsat Sport. Dobrą passę będą chcieli przedłużyć piłkarze Radomiaka Radom, którzy w niedzielę o godzinie siedemnastej na stadionie przy ulicy Narutowicza zmierzą się z Gryfem Wejherowo. Zespół Wernera Liczki wygrał dwa poprzednie spotkania, zajmuje obecnie trzecią pozycję w tabeli i w tym spotkaniu będzie faworytem. Retransmisję z tego spotkania tuż po jego zakończeniu będzie można obejrzeć na w w w kropka zebra kropka t v.
Do bardzo ciekawego pojedynku dojdzie w niedzielę w Pionkach. Miejscowy Proch zmierzy się z liderem czwartej ligi Bronią Radom. Faworytem jest ekipa z Plant, ale warto pamiętać o tym, że dwa tygodnie temu w meczu półfinałowym Pucharu Polski górą byli piłkarze Mariusza Sztobryna, którzy wygrali dwa do jednego i awansowali do finału rozgrywek. To była także jedyna porażka broniarzy w oficjalnym meczu w tym sezonie. Pierwszy gwizdek sędziego o godzinie trzynastej. Czwarte spotkanie w tym sezonie rozegrają siatkarki M K S Leclerc Radomka Radom. Podopieczne Krzysztofa Kubika zmierzą się na własnym parkiecie z Marbą Sędziszów Małopolski. Mecz rozpocznie się w sobotę o godzinie szesnastej w hali publicznego gimnazjum numer trzynaście w Radomiu. W najbliższy weekend siódme spotkanie w ramach drugiej ligi rozegrają piłkarze ręczni klubu sportowego Uniwersytet Radom. Zawodnicy Mariusza Greli zmierzą się na wyjeździe z klubem sportowym Szczypiorniak Dąbrowa Białostocka.
Odkryj słoneczną stronę segregacji odpadów.
Segreguj śmieci, pokaż ekoklasę, zachowaj kasę.
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne. Łączy nas krew, która ratuje życie.
W sobotę w Radomiu częściowo słonecznie z przelotnymi opadami, na termometrach dziewięć stopni. W niedzielę przejściowe zachmurzenie. W poniedziałek pochmurno z przejaśnieniami, słaby opad deszczu, a termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą osiem stopni.